Hej, ma, hej, z tej strony Mateusz Wypło, witajcie na kanale Mały Rolnik Mati. Chciałbym wam pokazać mojego kogucika Feniksa.
Feniksa?
Tak.
Mhm, a powiedz nam, jak on ma na imię? Co to za kogucik?
To jest Baszek, kupiłem go sobie w Baszkowicach.
Jaki piękny! A co ma on tak szczególnego? Co on takiego szczególnego ma?
Że tak jest bardzo piękny.
I pokaż ten jego ogon. I dlatego chyba ten Feniks jest nazwany. To jest kura ozdobna, prawda?
Tak, tak.
Mhm. Ile on lat żyje?
dwanaście.
Dwanaście. A powiedz nam jeszcze, on ma jakąś swoją kurkę?
Tak, ma Baszkę.
Baszkę? To jest, kur... to jest Baszek, a kurka to Baszka, tak?
Tak.
Jaki piękny ten kogucik jest. On jest kurką ozdobną, prawda?
Tak.
Mhm. I on gdzie żyje?
On żyje w Polsce.
W Polsce i w twoim kurniku, tak?
W kurniku, tak.
I to jest kolejna kurka ozdobna do twojej kolekcji.
Tak. Tak.
I chciałeś się nią pochwalić nam.
Tak.
Jak z nim chodzisz na spacery? Pokaż nam. Tak go bierzesz pod pachę i sobie wędrujecie?
Tak.
Mhm. On lubi chodzić na spacery?
Czasem wymyka się z rąk i może uciec. O.
O, widzisz? Ciężko go złapać chyba, co? Tego kogucika.
Bardzo on, ten kogucik najzwyczaj jest bardzo szybki.
Bardzo szybki, ale ty też lubisz chyba biegać.
Bardzo. Lubię.
I w ciągu ilu minut zajmuje ci złapanie takiego kogucika?
Z dwadzieścia.
dwadzieścia minut to długi czas. Ale poczekaj, ja go nagram trochę z bliska. Niech wszyscy zobaczą. A on chyba, coś mi mówiłeś wcześniej, że musi jeść słonecznik, żeby ten ogon był taki ładny, świecący.
Tak. Tak.
Dużo mu dajesz słonecznika?
Tak.
Do tego ziarna chyba dosypujesz?
Tak.
No dobrze, to co? Myślisz, że już możemy odnieść tego kogucika?
Tak.
On tęskni za kim?
Za kurami swoimi, za swoją kurką.
Za swoją kurką, za Baszką?
Tak.
Dobrze, to co? Żegnamy się dzisiaj?
Tak. Pa.
Do zobaczenia!
Do później, pa.
Cześć, koguciku! O! On nie ugryzie?
Nie.
Nie udziobie? Ale jak sobie grzecznie tutaj siedzi, prawda? No fajny ten twój kogucik, taki kolorowy i taki ogonek ma. No dobrze, nie będziemy go więcej męczyć. Do zobaczenia na następnym filmie.
Pa.